Witam serdecznie w kolejnym naszym poranku z Biblią. Dzisiaj rozpoczniemy nasze rozważanie od fragmentu Bożego Słowa z Księgi Izajasza, 40 rozdziału i 31 wiersz. Lecz ci, którzy ufają Panu, nabierają siły, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły, biegną, a nie mdleją, idą, a nie ustają. Zaufanie to inaczej ufność lub pewność czegoś lub kogoś. To wiara człowieka w Boga i we wszystko, czego naucza Biblia. Biblia nawołuje nas w Psalmie 37, 5 wierszu: powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. Wspaniała Boża obietnica. W prawdziwym zaufaniu do Boga nie straszne są ani choroba, ani niedola, ani wrogowie, ani nawet śmierć. Ciężar naszego życia staje się lżejszy, ponieważ nie dźwigamy tego ciężaru sami. Jeśli jest ktoś, kto czuwa nad wierzącymi. Biblia mówi kolejny raz w Psalmie 33 od wiersza 18: oto oczy Pana nad tymi, którzy się Go boją, nad tymi, co ufają Jego łasce, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Dusza nasza wyczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. W Nim raduje się nasze serce. Ufamy Jego świętemu imieniu. Niech nas ogarnie łaska Twoja, Panie, według ufności pokładanej w Tobie. W jaki sposób zaufać Bogu? Jest to możliwe jedynie dzięki wierze i poznaniu Boga. Zaufać Bogu to złożyć bez lęku i strachu swoje losy w Jego ręce. Zaufać Bogu to oddać Jemu zupełnie swoje życie do dyspozycji, wiedząc ponad wszelką wątpliwość, że wówczas będziemy pełni szczęścia i spełnienia. Zaufać Bogu to wznieść się przez wiarę w Jego moc ponad troski, kłopoty, ponad zmartwienia i okropne okoliczności. Zaufać Bogu to wybrać najpierw Królestwo Boże, a o resztę przestać się chorobliwie martwić. W dzisiejszym odstępczym świecie i bezbożnym społeczeństwie wiara i zaufanie Bogu to mrzonki i bajki. Ufność ludzi pokładana jest w bogactwie, w pieniądzach, w realizacji własnych ambicji i zdolności. Zaufanie do religii, filozofii, do własnych ludzkich rozwiązań to prosta droga do przepaści, rozczarowania i duchowej śmierci. A Biblia uczy nas, że jedynie warto Bogu zaufać we wszystkim. To jest droga ku szczęściu, powodzeniu, realnej pomocy i najważniejsze, to droga ku ocaleniu i zbawieniu.
W Biblii zaufanie jest jedną z najważniejszych cech wiary. Wierzyć znaczy tyle, co pokładać zaufanie w Bogu. Zarówno wiara, jak i zaufanie są ze sobą ściśle związane. Biblia podkreśla znaczenie zaufania Bogu, a nie ślepego ufania ludziom. Należy pokładać swoją ufność w Bogu, a nie w ziemskich przywódcach, bogactwie, obcych mocach czy bożkach. Zaufanie Bogu jest pewnością i przekonaniem, że On ma najlepszy plan i cel dla naszego życia. Biblia zachęca do zaufania Bogu we wszystkich aspektach życia, podkreślając, że On i tylko On jest niezawodnym oparciem i źródłem siły, a Boże plany są zawsze lepsze niż nasze własne. Człowiek prawdziwie wierny Bogu nigdy nie przestaje całkowicie Jemu ufać. Człowiek Boży wie, że choć w życiu dosięgną go próby, jego zaufanie nie zachwieje się, ponieważ opiera się ono na wierze w Boże obietnice. Obietnice wiecznej radości z Panem i obietnice dziedzictwa nieznikonemu, nieskalanemu i niezwiędłemu, jakie zachowane jest w niebie dla tych, którzy zaufali Bogu. Niech was Bóg, kochani, błogosławi, prowadzi w tym słowie. Niech Duch Święty nas przekonuje, wspiera i wypełnia mądrością, aby obietnice Boże powodowały w naszych sercach, że nasze zaufanie do wszechmocnego Boga będzie niezachwiane i pełne. Niech Bóg was prowadzi. Amen.